Witajcie. W Ewangelii Jana w jedenastym rozdziale jest taka historia, która jest <laughs> bardzo pouczającą historią. Jezus wskrzesza zmarłych Łazarza. Człowieka, którego bardzo kochał, także całą jego rodzinę, bo w wersecie piątym czytamy, że Jezus miłował Martę, jej siostrę i Łazarza. I dowiaduje się, że Łazarz jest ciężko chory, ale nie biegnie od razu, żeby mu pomóc, żeby być z nim. Dociera tam dopiero po czterech dniach. I to, co zastaje tam, to widok ludzi, którzy rozpaczają, którzy płaczą, bo Łazarz umarł. Od czterech dni już jest w grobie. I ciekawe jest to, że w wersecie trzydziestym ósmym czytamy, że Jezus poszedł do grobu. Była tam pieczara, u której wejścia leżał kamień. Jezus zobaczył Łazarza, który był, że leży w grobie, ale u wejścia do grobu był wielki kamień. Jezus w wersecie trzydziestym dziewiątym mówi takie ciekawe słowa. Usuńcie ten kamień. Zastanawiałem się, dlaczego Jezus mówi do tych ludzi, którzy tam byli, którzy byli zrozpaczeni, płakali, bo stracili kogoś bliskiego. I on mówi do nich, usuńcie ten kamień. Przecież mógł jednym słowem sprawić, że ten kamień zniknie. Mógł słowem swoim odsunąć ten kamień, a jednak mówi do ludzi, usuńcie ten kamień. To mi mówi o takiej pięknej zale- zależności. Bóg nie oczekuje od nas rzeczy, które są poza naszymi możliwościami. Ludzie nie mogli wskrzesić Łazarza z martwych. To mógł zrobić Jezus. Ale mogli odsunąć kamień. Jezus przychodzi do ciebie i mówi, chcesz doświadczyć cudu. Nie oczekuję od ciebie, że będziesz robił rzeczy, które wykraczają poza twoje możliwości. Ale zrób to, co możesz zrobić. To, co ja do ciebie mówię. Ja mówię, odsuńcie ten kamień, to jest coś, co możesz zrobić. I pozostaw mi tą pozostałą część, te niemożliwe rzeczy dla ciebie. Ty zrób to, co jesteś w stanie zrobić. Trochę mi przypomina tą historię, gdy Jezus nakarmił pięć tysięcy ludzi. Tam był jeden chłopak, który miał pięć chlebów, dwie ryby. Cóż to było wobec tak wielkich potrzeb? Ale Jezus powiedział, dajcie mi to.
A ja zrobię coś, czego wy nie bylibyście w stanie zrobić. I nakarmił tych wszystkich ludzi. On przychodzi do nas i mówi: ja chcę dokonać wielkiego cudu, wielkich rzeczy w twoim życiu, ale zrób to, do czego ja ciebie powołuję i zostaw mi całą resztę. Nie wiem, gdzie jesteś dzisiaj, drogi przyjacielu, ale na Jego słowo zrób to, do czego cię powołuję. Może to jest odwalenie kamienia, może to jest jakaś inna rzecz, ale zrób to i zobacz, co On będzie robił w twoim życiu, bo On jest wiernym Bogiem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.